Bydgoska Izba Lekarska.
O ósmej i ósmej piętnaście. Ojej.
No, ale o co chodzi? Chodź najwyżej z tobą zacznę, jeśli...
Mhm.
Dzień dobry, Justyna Socha. Jesteśmy pod Bydgoską Izbą Lekarską, gdzie przed chwilą zakończyły się kolejne terminy dwóch rozpraw przeciw cenionej przez pacjentów wspaniałej doktor Katarzynie Radkowskiej, która zachowała się jak trzeba w okresie tak zwanej pandemii. Jest pani doktor. Pani doktor, jeszcze raz, dlaczego te sprawy sądowe? Co dzisiaj się wydarzyło? Jaka dzisiaj decyzja sądu?
Proszę Państwa, no, żałuję bardzo, że Państwo nie możecie uczestniczyć w tym procesie, ponieważ nadal jest wyłączana jawność. Mimo, nie wiem ile mogę powiedzieć nawet, z powodu wyłączenia tej jawności, ale no mogę powiedzieć ogólnie, że walczyliśmy i walczymy, to chyba mogę powiedzieć. Bardzo żałuję, że ta jawność jest wyłączana, ponieważ Państwo nie macie szansy zobaczyć, jak to wygląda. Natomiast ja mam takie poczucie, że to uszczupla czy uniemożliwia wręcz Państwu jako społeczeństwu uczestniczenie w tematach, które są przecież ważne dla Państwa i żywo się tym interesujecie.
No i w mojej ocenie uszczupla to obiektywizm też, możliwość obiektywizmu. Bardzo dziękuję za wsparcie, za to, że jesteście. Skandalem jest to, że nie wpuszczono was ponownie, tak jak to było na poprzedniej rozprawie siedemnastego maja. Nie wpuszczono was nawet do budynku Izby Lekarskiej w Bydgoszczy, przed którą właśnie stoimy. Bardzo dobrze, że tutaj się dowiaduję, że to będzie zaskarżone, bo na pewno jest to niezgodne z prawem, niezgodne z konstytucją. Chcę powiedzieć, że odbyły się dwie rozprawy, tak jak były zaplanowane i mam się ponownie zgłosić dwudziestego siódmego maja na godzinę ósmą i ósmą piętnaście, gdzie prawdopodobnie będzie już odczytanie wyroku. Także jeśli ktoś z Państwa chciałby mi towarzyszyć, to, to, to będę wdzięczna.
Mhm.
Tak to wygląda.
Pani doktor, między innymi za ostrzeganie przed powikłaniami preparatu M R N A. Czy pani doktor ma w-, spotkała się z osobami cierpiącymi na powikłania tych preparatów?
Oczywiście, że tak. W mojej własnej praktyce lekarskiej mam pacjentów, którzy, i miałam bardzo dużo, bo teraz zmieniłam miejsce pracy. W Warszawie pracowałam w poradni N F Z-owskiej do końca lipca zeszłego roku przez dziesięć lat. I tam zwłaszcza miałam bardzo dużo pacjentów, którzy doświadczali powikłań poszczepiennych, dokładnie tych, jakie są opisywane w doniesieniach z całego świata, w dokumentach tajnych Pfizera, które zostały upublicznione przez sąd w Stanach Zjednoczonych w roku dwa tysiące dwudziestym drugim. Obserwowałam, teraz mam taką pracę, że mam mniej pacjentów, więc może mniej tego obserwuję. Natomiast wtedy, gdy tych pacjentów były setki, bardzo, bardzo dużo było takich powikłań. Przykładem na przykład może być pacjentka, która dostała w wieku około siedemdziesięciu lat stwardnienia rozsianego, gdzie to jest choroba neurologiczna, która pojawia się z zasady u osób młodych albo w średnim wieku i ewidentnie miało to związek z tak zwanym szczepieniem. Na szczęście zastosowała, dostosowała się do moich zaleceń w postaci protokołu z witamin i antyoksydantów, wśród których są odpowiednio duże dawki witaminy D, witaminy C, takie proste rzeczy jak pyłek pszczeli, jak różne zioła, na przykład mniszek lekarski, korzeń i liście, czy pędy sosny, plus jeszcze parę innych. I całkowicie cofnęły jej się zmiany demielinizacyjne, które wyszły wcześniej w rezonansie w mózgu, na podstawie których rozpoznano stwardnienie rozsiane, także ta pani została uratowana. Podobnie wielu innych pacjentów, którzy stosują te protokoły, A są to naturalne witaminy, więc warto zadbać o swój układ odpornościowy, żeby poziom witaminy D, to już mówię kolejny raz, ale to nigdy za dużo, żeby poziom, proszę Państwa, witaminy D we krwi wynosił co najmniej osiemdziesiąt nanogramów na mililitr. Polska norma jest zaniżona, ona jest między trzydzieści a tak pięćdziesiąt sześćdziesiąt nanogramów na mililitr. Natomiast w większości krajów zachodnich norma witaminy D we krwi zaczyna się od pięćdziesięciu do stu pięćdziesięciu czy nawet dwustu nanogramów na mililitr. I ta witamina jest właśnie niesamowicie ważna też w zapobieganiu tymże powikłaniom.
Pani doktor, skoro już jawnym jest, że ta izba przyjmowała pieniądze od firmy AstraZeneca oraz pani Lidia Parszyk, która panią oskarża, czyli rzecznik odpowiedzialności zawodowej, to są, Zofia Parszyk, przepraszam, to są informacje jawne, że przyjmowały pieniądze od jednego z producentów tych preparatów. Czy według pani opinii można liczyć na sprawiedliwą rozprawę w tym budynku?
Proszę Państwa, poczekam do dwudziestego siódmego maja, kiedy prawdopodobnie usłyszę wyrok. No tutaj sędziowie dali sobie czas, więc myślę, że to nawet dobrze rokuje, więc mam nadzieję, że ten wyrok będzie sprawiedliwy i takiego chciałabym się spodziewać.
Mhm. Tego pani życzymy, żeby też był jasny sygnał do innych lekarzy, którzy tak jak pani reprezentują tu pacjentów, ich dobro, zasadę po pierwsze nie szkodzić. Liczymy na to, że, że będzie jednak sprawiedliwość w tym sądzie, choć dzisiejsze zachowanie tej obstawy tutaj yy, yy, może o tym nie świadczy, <laughs> o zaufaniu do ludzi, którzy przyszli panią doktor wspierać. W środku był, tak?
Jeśli mogę coś od razu dodać jeszcze do tego, co pani powiedziała, to chciałabym dodać odwagi wszystkim innym lekarzom. Brawo wszystkim lekarzom, którzy, którzy stanęli na wysokości zadania, dla których dobro pacjenta jest najwyższym prawem. Proszę Państwa, tu od razu powiem, że dowiaduję się, że także są karani przez izby lekarskie lekarze, którzy leczą w innych dziedzinach. Na to, na przykład niedawno dowiedziałam się, że w Warszawie jest pan doktor, którego nazwiska w tej chwili nie pamiętam, który z powodzeniem leczył pacjentów z nowotworów nową substancją czynną, która nawet była badana przez jeden z warszawskich uniwersytetów czy ośrodków badawczych i zamknięto mu tą prywatną klinikę z tego powodu, że miał bardzo dobre wyniki. Dowiedziałam się też niedawno o drugim lekarzu, który jest specjalistą chorób zakaźnych, z tego co wiem.
Nie pamiętam, z jakiego rejonu Polski jest i który bardzo dobre wyniki ma w leczeniu boreliozy. Również, również w inny sposób niż standardowo, więc brawo dla tych wszystkich lekarzy. Chciałabym dodać odwagi. Bądźmy odważni, bo sprawiedliwość prędzej czy później i prawda prędzej czy później zwyciężą.
Dziękuję. Przepraszam, ja prowadzę, dobrze? Przepraszam. Dziękuję za te słowa. Myślę, że to jest ważne w obliczu też tego, że w piątek ma być kolejna rozprawa stu czternastu, dziewiętnastu ze stu czternastu lekarzy w Poznaniu. Wkrótce też termin i wrocławski, i gdański. Doktor Marcin Sowiński kolejny raz wspiera doktor Katarzynę Radkowską. Jakiś komentarz?
Mam wziąć? Dobrze. Ja powiem e, jeszcze raz, e, że mam nadzieję, że się znajdujemy w obszarze e, takim Polski. Tam na sali jest godło Polski, <laughs> ale w komisji wyborczej, w której byłem, nie było ani godła, ani flagi, tak w Polsce. To tak przy okazji dopnę tej <laughs> jednej komisji okręg obwodowej. Ja powiem, e, czy te drzwi zamykają też konstytucję? Tak? Bo w konstytucji jest tak napisane, że każdemu zapewnia się wolność wyrażania swoich poglądów. Uwaga! Wolność pozyskiwania, wolność rozpowszechniania informacji. To jest nasze prawo. Jak można zabierać? Ja, cenzura jest zakazana, więc to jest taki artykuł pięćdziesiąty czwarty, który przypominam. No i każdy ma prawo do ochrony prawnej życia, również decydowania o swoim życiu, ale też czci i dobrego imienia prywatnego właśnie. Ja bronię tu tej doktor dzielnej wojowniczki naszej, która tak wielu już życie uratowała pacjentom, pracując w Warszawie jako lekarz psychiatra tyle lat, po nocach, całymi dniami, poświęcając życie dla nich. Tam nawet jedna czwarta Warszawy do niej chodziła, taki okręg miała pani doktor. Jak ja słyszałem od moich znajomych, co tam chodzili, że to jest jedyna doktor na taką jedną czwartą Warszawy. I pomagała dzielnie. I teraz mówię, badania, które ja widziałem, przecież można zobaczyć, że preparaty, nawet na kotach badane, jak podawano M R N A na koronawirusa kotom, no ja sam znalazłem to badanie, nie musiałem szukać e, po innych, e, tylko po prostu w źródłach PubMed, szukając nocami. I wtedy już jak wchodziły te preparaty, zanim miały wejść, było dawne badanie, że po roku czasu te koty, które dostały ten preparat taki M R N A na koronawirusa, jak podano wirusa groźniejszego, to te wszystkie zmarły w kilka dni. A te, które były naturalnie odporne, niezaszczepione, żyją, yy, przeżyły długo jeszcze potem.
Już mnie to zastanawiało, jak to jest z tymi preparatami. Potem zacząłem wodzić dyskusję, że my jako ludzie nie mamy odwrotnej transkryptazy. To takie no, trudne pojęcie do e, zamienia R N A w D N A. I <laughs> olimpiada biologiczna w Polsce była. I ja tam występowałem przeciwko tej odpowiedzi, że oni mówią, że to jest bezpieczne podawanie, bo nie wchodzi do D N A. No dobra, tylko że ja znalazłem artykuły i wysłałem państwu profesorom, naukowcom dowody, dowody. My dzisiaj złożyliśmy dowody. Składaliśmy dowody i złożyłem dowody naukowe i mówię, jak to jest, że my mamy odwrotne transkryptazy, które zamieniają R N A w D N A po prostu w komórkach od razu. Pan profesor, szef całej olimpiady, skreślił odpowiedź, unieważnił i powiedział, że gdybyśmy mieli, a wcześniej mówił, gdybyśmy mieli odwrotną transkryptazę, nikomu z ludzi na świecie, profesor biologii z Warszawskiego Uniwersytetu, mówi, nie wolno nikomu podać tych preparatów. No jak ja słyszę od niego to, że faktycznie mamy odwrotne transkryptazy i on to uznał, trzeba naukowo, na argumenty pomału dyskutować. Ta prawda będzie się objawiać. To są liczne powikłania, o których wiadomo. Ja e, napisałem artykuł teraz niedawno o licznych powikłaniach, no ale to, <laughs> to trzymam w ręku, no to jest taki reprint najnowszego preprintu. Preprint, proszę państwa, to jeszcze nie możemy powiedzieć, że to ma wartość naukową. No musi być ocenzurowane, skrytykowane i wtedy jak tam nabierze tych walorów, to przejdzie do artykułu, ale preprint jest z maja. Świeżutko pokazał profesor Racef Lewi, który nawiązał ze mną kontakt i mu dziękuję, bo jesteśmy w kontakcie w ogóle. To jest ważny uniwersytet w Stanach Zjednoczonych, on się zajmuje statystykami i zbadał e, populację ogromną, e, tam było puh, dziesięć milionów ludzi w, na Florydzie. I porównał tych zaszczepionych Moderną i Pfizerem. I to oczywiście nie mogę powiedzieć, że to już jest faktem naukowym, no bo to jest dopiero w fazie preprintu, więc duży zapas jakby jeszcze, ale wyszło mu, że dwieście dwadzieścia dziewięć na sto tysięcy tych, co dostali Pfizer, nadmiarowo umarło w porównaniu do Moderna. Przekładałem to na liczby, wziąłem, wyciągnąłem dane ze statystyk rocznych, również w, na świecie zaszczepionych Pfizerem i Moderną. Wyszło mi, że ponad siedem milionów istnień ludzkich jest prawdopodobnie po tamtej stronie świata rocznie z powodu tego, że zostało nie tą firmę, co trzeba chociażby. Ja już nie porównuję tego dalej. Więc jeżeli są takie o, takie o nowiny, które, no mówię, jeszcze nie możemy powiedzieć, że to ma zastosowanie, jeszcze nie uznają pewnie nawet tego argumentu takie instytucje, ale jest. Kolejne źródło. Szukajmy prawdy, a prawda nas wyzwoli po prostu. I tutaj też ja liczę na to, że jednak opamiętają się serca ludzi, którzy też decydują o takich wyrokach, jak i ich umysły, i zaczną szukać prawdy i widzieć ważność, wartość takich osób jak doktor Radkowska. Dziękuję.
Mhm, dziękuję. Dziękuję bardzo. Czyli Dzisiaj sąd dopuścił osoby zaufania, pani doktor. Była też również doktor Jadwiga Sokołowska. Proszę o krótką, spokojną <laughs> wypowiedź, bo ja wiem, że emocje budzą.
Tak. Postaram się spokojnie. Tak, mnie emocje roznoszą, muszę powiedzieć. Ale dlaczego? Nas na studiach, jeszcze w czasach głębokiej komuny, za którą nie przepadaliśmy, uczono, że do podstawowych obowiązków lekarza należy zebrać dokładny wywiad chorobowy, bo pacjent nie przychodzi na ogół z jedną chorobą. Każdy organizm jest inny poza tym. Od czasu wprowadzenia y, tych jednorodnych grup pacjentów, to przez y, minister Ewę Kopacz, ja obserwuję degradację zawodu lekarza i obserwuję dramatyczną sytuację, y, w której jeżeli ktoś przyjeżdża, na przykład, niedawno był taki przypadek, z jakimś tam urazem, nikt nie bada, z jakiego powodu ktoś, kto na przykład upadł na chodnik, złamał sobie łokieć, a może on upadł, bo dostał napadu padaczki, a może on upadł dlatego, że coś mu się z mózgiem działo. Teraz nie wolno to pytać. Tu ja chylę bardzo głęboko czoła przed doktor Radkowską, bo ona widzi całego pacjenta i postępuje lege artis zgodnie właśnie z tym, co powinien robić uczciwy, porządny lekarz. Ponad połowa błędów w sztuce, złych diagnoz, opóźnionych diagnoz jest spowodowanych niezebraniem właściwego wywiadu pacjenta, niezainteresowanie się jego ogólnym stanem, stanem zdrowia, sytuacją rodzinną, rodzajem pracy, którą pełni. To wszystko ma wpływ na zdrowie. I właśnie ta szlachetna lekarka postępowała z pacjentami właśnie tak, jak powinien postępować lekarz, widząc całego pacjenta. Mózg może szwankować, dlatego że coś się dzieje w organizmie, na przykład z trzustką, nerkami, wątrobą. Są różne zatrucia, są nowotwory, które mogą dawać objawy rzeczywiście zbliżone do chorób psychicznych czy innych.
Katastrofą jest w tej chwili, że jak pacjent zgłasza jedną do-, dolegliwość, już go nie wolno o nic innego pytać. I jeszcze chcę tu dodać jeszcze jedną bardzo istotną sprawę. Mnie przeraziły te zarzuty. Dlaczego one mnie przeraziły? Bo one przekreślają sens medycyny. Człowiek to nie jest łokieć, tylko kolano, odbyt y, czy mózg. Człowiek to jest całość. I to podkreśla doktor. I za to była skarżona. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Gdyby tak naprawdę każdy z lekarzy miał taką postawę jak doktor Katarzyna Radkowska, nie byłoby na pewno ponad ćwierć miliona zgonów niepotrzebnych, e, ludzkich tragedii. Także jeszcze raz ogromne podziękowania dla szlachetnych lekarzy. A my widzimy się już w ten piątek w Poznaniu. Sprawa dziewiętnastu ze stu czternastu lekarzy, ulica Szyperska czternaście, godzina chyba trzynasta, nie chciałam się pomylić. W komentarzu znajdziecie grafikę. Także do zobaczenia tam. Przy okazji pozwolę sobie nadmienić, że trzydziestego pierwszego maja jest Marsz Wolności i Zdrowia Stop No przeciw przymusowi szczepień oraz konferencja Naturalnie Odporni, na którą również zapraszam wszystkie zebrane tu osoby. Jak i przypominam, że dziesiątego czerwca ma się odbyć wznowienie Komisji Norymberga dwa zero. Mam nadzieję, że pani doktor i, i państwo będziecie również na tej komisji, zabierzecie głos. Jest o czym mówić. Teraz już mamy twarde dane, że to, o czym mówili szlachetni lekarze, to była prawda i no, wszyscy Polacy muszą się tej prawdy dowiedzieć. Dziękuję bardzo i do zobaczenia. Mam nadzieję już